W pięć Chain Spray z Lidla. Spray do łańcucha syntetyczny o dużej przylepności, suchy smar o wysokiej zawartości części stałych. Podwójna trwałość zestawu łańcuchowego tworzy silne przylegające, przylegające ciężkie smary. Zalecany dla O X Ring, idealny dla motocykli i rowerów. Przed użyciem wstrząsnąć, łańcuch dokładnie wyczyścić. Rozpylać równomiernie produkt na suchym łańcuchu, tworząc cienką warstwę. Pozostawić przez około trzydzieści minut lub, jeśli to możliwe, na noc. Przy motocyklach po przejechaniu około sześćset kilometrów należy nałożyć nową warstwę. Więc łańcuch mam wyczyszczony, jest suchy. Spray W pięć z Lidla, wstrząsnąć przed użyciem, rozpylić. Wedle zaleceń producenta minimum trzydzieści minut musi zostać. No ja dopiero jutro wyjeżdżam, więc będzie stał całą noc.